Witajcie poligamiści, to ja, Konrad Hildebrandt, a to moja demoniczna lampa. Tak, to moja demoniczna lampa. Dzisiaj jest czwartek, 11 sierpnia i ja znowu sprawiam wrażenie, jakbym nie pamiętał, co mam powiedzieć, ale dokładnie pamiętam, bo dzisiaj na Polygamii wydarzyła się masa interesujących rzeczy. Po pierwsze, opublikowaliśmy wywiad z Marcinem Turskim. Tomek kiwa głową, czy się nie pomyliłem? Nie pomyliłem się, dziękuję bardzo. Weteranem branży, dzięki któremu możecie poznać, dzięki tej rozmowie, możecie poznać tajniki i legendy polskiej branży gier. Poza tym opublikowaliśmy zapowiedź gry, na którą niezbyt czekam, czyli Rage. W sensie nie zrozumcie nieźle, ja myślę, że no i id Software i John Carmack wymyślą tam coś bombastycznego od strony grafiki, ale tak nie grałem jeszcze. Patrzyłem na dostępne w sieci filmiki, byłem taki strzelanie i trzy różne typy broni, w sensie amunicji do każdej broni. To już trochę widziałem w BioShocku, ale zobaczymy. Jestem ciekaw, tak naprawdę. Znaczy tak, nie czekam, ale jestem ciekaw. To nie było logiczne. A poza tym opublikowaliśmy też, mam nadzieję, że w momencie, w którym dniówka jest opublikowana, jest to też na stronie, wideo recenzję z naszych zmagań z Fruit Ninja. Tomek, który bardzo się wczuł, Paweł, który jeszcze bardziej się wczuł, no i ja machaliśmy w owoce przed Kinectem. Nie wiem, czy jest to gra, za którą warto zapłacić 800 Microsoft dolarów, ale myślę, że powinniście sprawdzić nasz szokujący materiał i się przekonać, o co chodzi. Idąc dalej, wczoraj wróciłem do domu, odpaliłem konsolę i się okazało, że jest dostępne demo, Tomek się dziwnie do mnie zbliża, że jest dostępne demo El Shaddai Asceton.
Ascension.
W każdym razie demo El Shaddai, czyli tej takiej zwariowanej platformowko, slasherówko, coś prosto z Japonii. Jest to gra o naprawdę interesującej, innej, wyróżniającej się oprawie graficznej. I po prostu łazi za mną od wczoraj to demo, jak ono wygląda i spisałem na ten temat kilka słów, więc jeżeli chcecie popatrzeć na obrazki, to zajrzyjcie tam. A także przede wszystkim uruchomiliśmy podserwis minecraft.polygamia.pl, na którym, przepraszam, ale mi się odbija, na którym będziemy zbierali różne rzeczy poświęcone Minecraftowi. Generalnie idea jest taka, że w Minecrafcie dzieje się tyle różnych rzeczy, że informowanie o nich wszystkich na Polygamii mija się z celem, bo wszyscy mieliby serdecznie dość Minecrafta, ale chcemy stworzyć takie miejsce, w którym byśmy robili taki przekrój, wybór najciekawszych rzeczy, żeby nie informować o każdym tweetie Notcha, bo ile można, i o każdej wielkiej budowli, ale wybierać te naprawdę ciekawe i naprawdę interesujące i warte waszej uwagi. A także uruchomiliśmy też na Minecrafcie swój własny serwer, więc jeśli chcecie z nami zagrać, odezwijcie się, wyślijcie nam maila na minecraft@polygamia.pl ze swoim loginem do Minecrafta, dodamy was do whitelisty i będziemy mogli grać i budować. Z innych ważnych informacji, Tomek ma dzisiaj golf na sobie. Właściwie pół golf.
I chciałbym tym mrocznym, demonicznym akcentem zakończyć dzisiejszą dniówkę. A <laughs> ten dźwięk to Tomek próbujący wyłączyć <laughs> lampę, ale nie uda mu się to, więc chcieliśmy tak zakończyć demonicznie, że tak i nagle nic nie widać, ale niestety to był nie ten guzik, Tomku. Poczekaj, a wiesz co? Ja pokażę Tomkowi. O, pokażę Tomkowi, Tomek demonicznie zgasi światło. O, teraz. Ciemność, nastała ciemność.